Dzień dobry, nazywam się Artur Płuska, jestem strategiem w PKO Banku Polskim. W minionym tygodniu syntetyczny indeks surowcowy Thomson Reuters Jefferies drugi raz z rzędu praktycznie pozostał bez zmian. Poziom syntetycznego indeksu surowcowego był wypadkową z jednej strony spadku indeksów metali bazowych, szlachetnych oraz surowców rolnych, a z drugiej strony wzrostu indeksu surowców energetycznych. Najsilniej spadł indeks metali szlachetnych, a najmniej surowców rolnych. Na giełdzie londyńskiej najsilniej wzrosły ceny cyny, a najmocniej spadła miedź. Natomiast na giełdzie szanghajskiej solidnie wzrosły ceny stali. Wśród metali szlachetnych jedynie ceny platyny wzrosły. Srebro oraz złoto obniżyły się. W grupie surowców energetycznych w minionym tygodniu ceny węgla na rynkach światowych bardzo mocno wzrosły po uprzednim umiarkowanym spadku. Ceny ropy naftowej również wzrosły. W grupie surowców rolnych na giełdzie paryskiej oraz chicagowskiej pszenica oraz kukurydza zakończyły tydzień na wyższych poziomach. Złoto po raz kolejny obniżyło się. Poruszało się zgodnie z kierunkiem umacniającego się dolara amerykańskiego. Na ceny złota w największym stopniu negatywnie wpłynął Fed. Stało się tak, jak rynek przewidywał. Stopy procentowe zostały podniesione i na to reakcji nie było. Jednak komunikat po posiedzeniu Fedu był bardziej jastrzębi, niż spodziewał się rynek i to spowodowało spadek cen złota. Przede wszystkim zgodnie z najnowszymi prognozami Fed przewiduje w przyszłym roku 3 podwyżki, podczas gdy rynek prognozował tylko 2. Komitet wskazał na kontynuację umiarkowanej ekspansji gospodarczej, dalszy spadek bezrobocia oraz przyspieszenie inflacji. Spodziewa się utrzymania silnego rynku pracy, przy czym poprawa warunków nieco spowolni. Janet Yellen wskazała, że komitet działa obecnie w warunkach dużej niepewności odnośnie przyszłego kształtu polityki gospodarczej. Słabsze dane makroekonomiczne z gospodarki amerykańskiej publikowane w minionym tygodniu nieco wyhamowały skalę spadku cen złota. Dane z rynku nieruchomości oraz sprzedaży detalicznej okazały się słabsze od oczekiwań. W obliczu oczekiwanych wyższych stóp procentowych inwestycje w złoto stają się mniej atrakcyjne, gdyż sam metal nie generuje żadnego dochodu w przeciwieństwie do akcji czy obligacji i nie posiada wysokiej wartości użytkowej. W tygodniu poprzedzającym miniony tydzień liczba pozycji długich netto obstawiających wzrostem zmniejszyła się. Ponad 2000 kontraktów długich i jednocześnie ponad 9000 kontraktów krótkich zostało otwartych. Poziom pozycji długich netto jest obecnie na poziomie z połowy lutego bieżącego roku. Inwestorzy, dostrzegając napływające wcześniej silne dane makroekonomiczne z gospodarki amerykańskiej oraz w oczekiwaniu na realizację postulatów ogłoszonych podczas kampanii wyborczej na prezydenta przez Donalda Trumpa, tracą wiarę w odbicie tego metalu i silniej obstawiają kontynuację spadków.
Ceny złota są obecnie w okolicach poziomu wsparcia. Przełamanie go otworzy drogę do poziomu nawet 1060 dolarów za uncję. Na złoto oprócz oczekiwań na wyższe stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych negatywnie oddziałuje sytuacja w Indiach. U największego konsumenta złota na świecie spadek gotówki w obiegu na skutek wycofania niektórych banknotów odbija się niższym popytem, gdyż klienci nie mają środków do sfinalizowania transakcji. Wśród determinant popytu na złoto istotne znaczenie mają nastroje konsumentów. Pozytywne nastawienie w społeczeństwie amerykańskim, na co wskazuje rosnący indeks nastroju konsumentów Uniwersytetu Michigan, realizuje się w spadku niepewności i skłonności do inwestycji w złoto. Obecnie względnie wyższa skłonność utrzymuje się w Europie w związku z powolnym wzrostem gospodarczym oraz niepewnością wynikającą z Brexitu. W minionym tygodniu ceny ropy naftowej dość silnie wzrosły. Fed jedynie przejściowo negatywnie wpłynął na ceny. Ropa Brent obecnie utrzymuje się w przedziale od 54 do 56 dolarów za baryłkę. Przypomnijmy, cięcie produkcji ropy naftowej przez OPEC do październikowego poziomu 32,5 miliona baryłek dziennie oraz perspektywa zbilansowania się rynku już w pierwszej połowie 2017 roku uczyniła ropę droższą. Warto zauważyć, że obecnie jest to bardziej efekt medialny niż realnych działań. Porozumienie będzie obowiązywać od stycznia 2017 roku przez pół roku i w maju kartel ma podjąć decyzję o wydłużeniu lub zmianie parametrów porozumienia. Spośród członków kartelu Arabia Saudyjska ma dokonać największej redukcji produkcji, bo aż o pół miliona baryłek dziennie. Do porozumienia OPEC przyłączyły się kolejne państwa, niezrzeszone w kartelu. Oprócz Rosji w porozumieniu udział wzięły m.in. Azerbejdżan, Kazachstan, Meksyk oraz Malezja. Kraje postanowiły zredukować produkcję ropy o 560 tysięcy baryłek dziennie, przy czym Rosja deklaruje redukcję na poziomie 300 tysięcy baryłek dziennie. W sumie redukcja produkcji ropy naftowej z obecnego do październikowego poziomu ma wynieść niemal 2 200 000 baryłek dziennie. Tak szerokie porozumienie oraz skala redukcji w warunkach dynamicznie rosnącego popytu na ropę generuje presję na jej wzrost. Nie bez przypadku cięcie produkcji przypada na okres zimowy. W tym okresie jest sezonowo zwiększony popyt na ropę, a przy obecnych prognozach odnośnie surowszych warunków pogodowych zwiększona jest szansa na skuteczność porozumienia. W tej sytuacji rynek będzie większą uwagę zwracać na stan zapasów ropy naftowej i pozostałych paliw na świecie, przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych. W minionym tygodniu liczba czynnych odwiertów wzrosła po raz ósmy. Od maja bieżącego roku ich liczebność wzrosła ponad 60%, to jest z 316 do 510 sztuk. Zapasy ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych obniżyły się o 2 600 000 baryłek. Raport na temat paliw wskazał na niewielki wzrost zapasów benzyny oraz spadek pozostałych produktów ropopochodnych. W okresie zimowym za oceanem spodziewamy się kontynuacji spadków zapasów ropy naftowej oraz pojawienia się silniejszych spadków paliw oraz pozostałych produktów ropopochodnych.
W tej chwili uważamy, że porozumienie o redukcji produkcji ropy naftowej uda się zrealizować mniej więcej w 60%. Po stronie OPEC głównym graczem jest Arabia Saudyjska i z dużym prawdopodobieństwem obniży produkcję zgodnie z zapowiedzią. Obecnie kraj w krótkim okresie nie musi się obawiać konkurencji ze strony Iranu czy innych producentów, którzy mogliby zwiększyć udział w rynku ropy jego kosztem. Większość producentów nie jest w stanie znacząco zwiększyć swojej produkcji, a największy rywal Arabii Saudyjskiej, Iran, w okresie letnim nie był w stanie zwiększyć swojego wydobycia i eksportu, co wskazuje na ograniczenia, które nie są usuwalne z dnia na dzień. Po stronie państw spoza kartelu OPEC głównym graczem jest Rosja. Porozumienie bez Rosji nie ma sensu i o tym wiedzą zarówno władze Rosji oraz Arabii Saudyjskiej. A zatem Rosjanie będą powoli i stopniowo obniżać produkcję, zasłaniając się ograniczeniami technicznymi. Prawdopodobnie w sumie obniżą produkcję o 200 tysięcy baryłek. Odnośnie pozostałych państw nie spodziewamy się pełnej egzekucji postanowień. W tej sytuacji uważamy, że od stycznia na rynku będzie o około 1 miliona baryłek dziennie mniej. A jednocześnie Libia planuje zwiększyć w pierwszej połowie przyszłego roku wydobycie ropy o 50%, czyli o 300 tysięcy baryłek dziennie, co będzie łagodzić efekt cięcia produkcji. Ceny ropy naftowej w okresie zimowym mogą przejściowo wzrosnąć do 60 dolarów za baryłkę lub nieco wyżej, ale w dalszym okresie ceny powrócą do okolic bieżących poziomów. Dziękuję za uwagę, mówił Artur Płuska, strateg PKO Banku Polskiego.